Come va. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przepustowością. No to, to wzór jest taki: C, czyli przepustowość, to jest B razy tam logarytm o podstawie dwa z jeden plus S N. Niby troszkę skomplikowany, ale nie do końca. No, więc tak. No C, jak już powiedziałem, przepustowość. B to jest pasmo częstotliwości, na którym działamy. No i to jeden to jeden, S to jest sygnał, N to są zakłócenia. Ok? No i to po prostu jakiekolwiek zadanie z przepustowości będzie, to podstawiamy pod ten wzór. To jest o tyle fajne w tym temacie. Więc tak, powiedzmy, że mamy na przykład obliczyć przepustowość z danymi. S N to jest trzydzieści decybeli, a B to jest tak, pasmo to jest od, powiedzmy, że pasmo to jest od trzystu do trzy tysiące czterysta herców. Nie? To jest, to jest nasze pasmo. Sobie tak z boku to zrobię. To jest nasze pasmo. Czyli B równa się tak naprawdę trzy tysiące czterysta no odjąć trzysta, nie? Czyli równa się trzy tysiące sto. Ok. No i to są herce, nie? Prawda? Częstotliwość, pasmo częstotliwości, no to są herce. I teraz tak, tego nie powiedziałem, to jest ważne. Jednostką S N, czyli sygnału przez zakłócenia, jest taka bardzo dziwna rzecz. To jest wat przez wat. Tak to się pisze, to jest, to jest jednostka sygnału przez zakłócenia. A my tutaj mamy decybele, no to trzeba zamienić te decybele na jednostkę wat przez wat. Jak to się robi? Wzorem. Jakim? To mamy tak, trzydzieści decybeli równa się logarytm, no przepraszam, najpierw dziesięć, dziesięć logarytm o podstawie dziesięć z no, S N, nie? Czyli to można podzielić, czyli trzy decybele równa się logarytm dziesięć z S N Czyli po prostu, co to znaczy logarytm? dziesięć do potęgi trzeciej równa się S N, nie? Tak to się robi. Po prostu to, tak działa logarytm. Jak ktoś nie pamięta, to teraz przypomniałem właśnie. dziesięć do trzeciej równa się S N. Czyli dziesięć, czy podstawa logarytmu do potęgi tego, co jest naszym wynikiem, daje tą naszą liczbę logarytmowaną. Tak po prostu logarytm, logarytm działa. Więc to jest tysiąc równa się S przez N. To można teraz obliczyć. Przepustowość równa się trzy tysiące sto. Logarytm dwójkowy z jeden plus jeden zero zero jeden, czyli no to jest razem, dobra, ja tu przepiszę, trzy tysiące sto logarytm dwójkowy L D sobie zapiszę z tysiąc jeden, to po wprowadzeniu w kalkulator to będzie coś w okolicach trzy, zero, osiem, dziewięć, osiem. Zgadza się? Raz, dwa, trzy. Raz. No, spoko. To jest nasz wynik. A przepustowość, no to jednostka przepustowości bit na sekundę, nie? I teraz drugie zadanie, to jest za dużo wymyśleć nie można. Ale powiedzmy, że mamy obliczyć B. Jest jakieś nieznane. To B. I mamy tak, mamy podane C. C równa się tysiąc. Mamy podane, że S N równa się minus trzydzieści. No to robimy najpierw decybeli, oczywiście. No i robimy najpierw przeliczanie tego na wat na wat na wat. No to ten sam wzór, nie? Minus trzydzieści równa się dziesięć logarytm w podstawie dziesięć z S N, czyli to jest to no minus trzy, równa się tamten logarytm S N, to jest tak dziesięć do potęgi, to jest, to jest trzy, nie? To jest minus trzydzieści przez dziesięć podzielone. dziesięć do potęgi minus trzy równa się no S N, czyli równa się raz, dwa, prawda, trzy, zero przecinek zero jeden.
Wata na wat. Czyli tak, mamy tak tysiąc, tak, tyle wynosi tak, równa się nasze B razy logarytm dwójkowy z jeden przecinek zero jeden, po prostu już jeden od razu dodałem do tego. No to jest tak, B równa się tysiąc przez logarytm dwójkowy z jeden przecinek zero jeden. No to się równa w przybliżeniu oczywiście sześć, dziewięć, sześć, sześć helca. Oj, helca. No i tyle. Nie ma tutaj zbyt dużo naprawdę zadań, które można w jakiś podchwytliwy sposób ułożyć. No. Jak ktoś to ogarnia, to raczej ogarnie zadania tego typu, więc no ja już dziękuję. Do widzenia Państwu.